Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj warsztatowy vlog, czyli luźny film do kawki, zapraszam. A co w tym luźnym filmie do kawki ma być? Słuchajcie, wszystkiego po trochę. Generalnie przygotowuję się do projektu, który zapowiadałem, projektu odnośnie pracy w metalu. Mam zamiar zbudować pewne urządzenie, maszynę, maszynę do obróbki drewna tak w ogóle, także e, może e, będzie ciekawie. Nie wiem, czy sobie z tym poradzę, nie mam pojęcia. Ten projekt, ten pomysł na tą maszynę mam w głowie od lat. E, problemem było spawanie. Jak pokazywałem na ostatnim filmie, odezwała się do mnie firma Vevor, znowu się odezwała, chociaż tak jak mówiłem, myślałem, że już się obrazili po pewnym filmie, ale nie, pytają, e, co tam porabiam, jakie mam e, projekty w głowie. No to powiedziałem, że chcieli mi zaproponować grubościówkę, ale ja powiedziałem, no, że spawareczkę chętnie przetestuję. Nie jest to współpraca płatna z Vevorem, nie ma tu żadnych afiliacji, nic, nic dokładnie, e, tylko testowanie narzędzi, pokazywanie ich w filmie. Także tak to u nich wygląda. Słuchajcie, e, co takiego będę robił? Dzisiaj pierdółki tak zwane. Tokarka wróciła do, do gry, do życia. Musiałem ją troszeczkę ogarnąć. Jest D R O na swoim miejscu. Robiłem pewną rzecz, dużo za dużo na tą tokarkę, noże kombinowałem, zakładałem w drugą stronę. Chodziło o splanowanie pełen, pewnej takiej flanszy. Wszystko się udało ładnie, pięknie, ale zapomniałem, że tutaj mam już te liniały podłączone. No i zerwałem go, zmieliłem liniał, musiałem kupić nowy, kupiłem za długi, musiałem całe mocowanie przerabiać. Ktoś, kto widział film z montażu tego D R O do tej tokarki, no to wie, że tutaj był taki płaskownik piętnaście na trzydzieści, o, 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 to taki właśnie, to jest stary płaskownik. To wszystko musiałem zrobić od nowa, na dłuższym płaskowniku i do tego właśnie potrzebowałem najpierw uruchomić wiertarkę. Tą wiertareczkę poznajecie? Napiszcie w komentarzu, czy ją pamiętacie. Nie sprzedałem jej, ona jest po prostu cudna. Mała wiertarka, tak solidna i tak ciężka, cały czas była tam w kącie i czekała na swój czas. Ona waży, nie wiem, słuchajcie, czterdzieści kilo, ledwo ją wytargałem stamtąd, jak ją mam nosić, to w ogóle już mnie plecy bolą, ale warto, słuchajcie. Co tutaj było, słuchajcie, wiertareczka miała złamaną taką część, pękniętą. Tutaj, słuchajcie, jest już dorobiona właśnie nowa, założona. Dorobiłem coś takiego. Nie, nie robiłem, nie kamerowałem tego, bo to była taka nocka gospodarcza. Gdzieś tam mam zdjęcia, chyba na Instagramie to wrzuciłem, to wam tu podrzucę. Yy, także wiertarka już wierci, yy, to po prostu odsuwało się i zębatka z pinoli schodziła i nie dawało się opuszczać po prostu pinoli. Yy, wiert-, yy, tutaj mam również też futerko nowe, najtańsze, słuchajcie, takie futerko na stożek B, B dwanaście. Tutaj kiedyś montowałem takie wielkie futro z B szesnaście.
z dużej wiertarki, ale tam miałem tulejkę. Są takie rzeczy, jakby ktoś kiedyś źle kupił tulejeczka z B dwanaście na B szesnaście, nie ma problemu. Taki stożek, taka tulejka, chociaż kosztuje więcej niż te futerko, ale te futerko kosztowało chyba dwadzieścia pięć złotych, także cudów się tu nie, nie spodziewam. Ta wiertarka niestety, niestety ma bicie tutaj na tym tym i nie chodzi o te o wcale o uchwyt, tylko po prostu ma bicie, wyregulować, że tak powiem. Czujnik zegarowy mam, zobaczymy, czy, czy mi się to uda. Wytoczę sobie po prostu taki element. Futerko jest, mimo swoich małych rozmiarów, to ma uchwyt aż do trzynastu milimetrów, czyli zrobimy sobie tu trzynaście i tutaj taki gruby kawałek wałka. Czujnik zegarowy na jednej części wałka będzie, a na drugiej będzie drugi czujnik zegarowy, taki ręczny, one tam wiszą. I spróbujemy to jakoś podprostować. Zobaczymy, co z tego będzie. Jednak głównym celem na dzisiejszą nockę jest dalej ta tokarka. A o co chodzi? No generalnie z tym spawaniem u mnie nie jest najlepiej. Nie ukrywam tego w ogóle, bo to myślę, że nie ma, nie ma się czym wstydzić. Też nie mam zamiaru, wiecie, jakichś tu cyrków robić, jak to super spawam, żeby tam tylko, wiecie, zrobić prezentację, prezentację spawarki. Bardziej, chyba bardziej to jest, słuchajcie, po, potrzebne, żeby pokazać, czy taki totalny amator sobie poradzi z takim sprzętem. Ja się cały czas uczę, interesuję, samo nic nie przyjdzie, trenuję, ćwiczę. I myślę, że zanim tam podejdę w te grube tematy i nie daj Bóg zmarnuję ten materiał, bo nie był wcale tani, więc nie chciałbym y, po prostu go zmarnować, to sobie jeszcze tutaj wymyślę kilka takich małych projektów do spawania, na przykład taką, słuchajcie, tutaj półeczkę, ale to jest potrzebny temat, to jest potrzebny temat, bo te wszystkie, słuchajcie, noże, uchwyty, wiertła, ja to wszystko mam, tylko to jest wszędzie gdzieś tam pochowane, bo nie mam tutaj miejsca, mało tak jak robię na tej tokarce, no to wiecie, odkładam, nałożę na to, tak się nie powinno robić, tam wiadomo, nałożę, zawsze jakąś deskę położę, ale różnie to bywa, dlatego tutaj chcę mieć, słuchajcie, półeczkę, Yy, taką półeczkę, słuchajcie, i tutaj nie wiem, czy piętrową, czy nie piętrową, to już życie pokaże. Z odpadów oczywiście, moje ulubione O S B, ale tylko ta płyta. Tutaj to mamy jakiegoś takiego grubasa dwadzieścia pięć milimetrów, ja nawet nie pamiętam, co to z czego to jest, yy, ale tutaj nie, takie, takie aż nie. Coś z tego wyrzeźbimy, tutaj nam wyjdzie jak bez problemu yy, z dwie takie półeczki. Jak to zrobię? Słuchajcie, ten element, na przykład te mocowanie tego D R O, tego wyświetlacza, to jest moje pierwsze spawanie, tam za bardzo nie patrzymy. I takie mniej więcej drugi element muszę dorobić z tej strony. Tutaj dwie takie poprzeczki, dospawam jedną, drugą, na to będzie, będzie deseczka. Może żeby sobie tam troszeczkę utrudnić, a, a przede wszystkim więcej pospawać, no to sobie do tych profili wywiercę otwory, pod spodem przykręcę nakręt, przykręcę, przyspawam nakrętki, wiecie, żeby z góry już tylko śrubą metryczną przykręcić półeczkę. Także to będzie na dzisiaj główny cel. No widzicie, no tutaj czujnik zegarowy, tu coś tam, tutaj klucz, no o, z tego, nie, to jest za krótkie, e, nieważne. E, później również przejdziemy do tej wiertareczki i Jak zwykle, jakiś projekcik, odpalamy laser również, dzisiaj jest też mała robótka na laser, yy, także yy, muszę sobie to też ogarnąć. I to urządzenie też możecie pamiętać z moich filmów. Ja takich narzędzi nie sprzedaję. One sobie leżą i czekają yy, na swój czas. Właśnie nadszedł ten czas, słuchajcie, to jest taka piła taśmowa również z Vivora. Wyczyśćmy tutaj ładnie markę. Ale nie, słuchajcie, nie o to chodzi. Film już o tym był, temat zakończony, co chodzi o współpracę. Yy, utnę sobie tą poprzeczkę yy, pionową jedną i dwie poziome. Yy, I później, słuchajcie, będziemy to spawać. Słuchaj, no fajnie, słuchajcie, fajnie, jakby to spawanie się udało. Kurde, jakieś ściski stolarskie, mini prasę, ja mam takie pomysły, tylko muszę się nauczyć spawać. I słuchajcie, będzie naprawdę bajer. Mam fajny pomysł do tych moich dużych ścisków, co zakupiłem sobie normalnie. Do nich dorobić takie dociski z góry, wiecie, żeby te klejonki były, się nie wypiętrzały. Piękna sprawa. Do tego wszystkiego dojdziemy. Ale maszyna do obróbki drewna to jest całkiem inna bajka z silnikiem. No, gruby temat. Dobra. I teraz dwa razy po dwadzieścia. Słuchajcie, nie wiem, czy mi to wystarczy, ale chyba tak. Bo jeden profil poszedł na naukę spawania i został tylko ten. Dobrze, dwadzieścia milimetrów, dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia centymetrów. Zrobimy identyczne. A dobra, założymy. Jest to, założymy. Do jakichś seryjnych, coś tam ostatnio robiłem, nie pamiętam. No to taki zderzaczek prowizorka, ale się przydał, nie? dwadzieścia, dobra, okej. Yy, pocięte. I teraz tak, aha. Tutaj, słuchajcie, będzie podstawa zrobiona tak samo jak tam, czyli zaraz sobie to natrasuję. Najpierw wywiercę cztery otwory, później pospawam i na maszynie już na tokarce będę spawał kolejne rzeczy. Jeden, jeden będzie dospawany w ten sposób, a drugi będzie dospawany już tam do istniejącej poprzeczki.
While I'm sad, while I'm sad, I wonder If I'm late, am I late? Am I late?
Pięknie, idziemy spawać, słuchajcie. Wiertareczkę widzieliście, idzie jak ta lala, ale ma bicie. E, ciężko trafić w zapunktowany punkt. Trzeba tak, wiecie, sposobem cyk. E, wiertełka, słuchajcie, komplecik taki. Ja to jest już tutaj ponad rok i nadal są wszystkie wiertła. Nie złamało się ani jedno. No wiadomo, że ja tak nie, nie, nie wiercę codziennie po osiem godzin, ale, ale to i tak jest rzadkość u mnie, żeby komplecik był cały. E, idziemy teraz z tym na mój stół spawalniczy. A to jest mój pierwszy stół spawalniczy. Nie no, żartuję oczywiście. Ten element, zresztą tak jak mówiłem, to też jest do tego projektu. Taka blacha piątka, koło z blachy F I czterysta. Na razie jest, służy jako mój stół spawalniczy. Idę jeszcze po tamte elementy. Słuchajcie, i będziemy to... Aha, tu jeszcze muszę sobie powiercić otwory. Dobra, to na razie tylko zrobię sobie tą, tą poprzeczkę i później resztę. Tak jak mówiłem, to będzie mniej więcej tak. Normalnie musiałem zrobić taki szerszy kadr, bo chciałem się zobaczyć w tej masce. Nie wiem, czy się udało. E, słuchajcie, smarkania część dalsza. Najważniejsze, że się trzyma. E, wszystko przyjdzie, na wszystko przyjdzie czas. Na razie są smarki. E, trzyma się, trzyma. Teraz e, z tym na maszynę. Tutaj w wanience wiercimy cztery otwory. Dospawamy później jeden, drugi element, tylko jeszcze te elementy muszę przygotować, czyli wywiercę otwory i do, dospawam do nich nakrętki. Dobra, biorę się za wiercenie, nakrętki i znowu spawanie. Tak jak mówiłem, warsztatowy vlog to tak wszystko, wszystkiego po trochę, coś wam się, czymś wam się pochwalę. Tutaj sobie też wcześniej pracowałem nad sklepem moim internetowym i zobaczcie, taki baner powstał, ale to już nie chodzi o to, ale to, z czego jestem naprawdę, naprawdę dumny, to ten bajer, słuchajcie, nasz Facebook, e, klikamy i wyskakuje aktywna strona, taka zminimalizowana, ale aktywna. Można polubić, można wszystko, można wejść, można podglądać. E, strona mojego Facebooka, naszego Facebooka. E, także powiem wam, że przesiedziałem nad tym całą noc. Nie ma do tego po prostu konkretnej wtyczki. E, nie wiem, czy Facebook się wy, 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 wycofał, a te wtyczki takie facebookowe tutaj, mm, że po prostu odsyłają na stronę, no to mnie nie, to nie o to mi chodziło, to, to może być równie dobrze zwykły odnośnik. Chciałem coś takiego zrobić i jestem z tego mega... To już nie działa?
Działa. <laughs> Jestem z tego mega zadowolony. Także przy okazji zapraszam Was, jak nie na sklep, to na stronę Facebooka. Linki macie w opisie. Kliknijcie mi tutaj polubienia, jak to nie problem. Zobaczymy, czy faktycznie jest aktywna. E, także zapraszam jeszcze raz e, i wracamy już do sklepu. Dobra, patrzcie, jak się zamyka fajnie. Jeszcze tak zrobiłem, że się tak rozprasza jakby. Ciach. Bajer.
Water is sometimes too cold for me.
Dobra, ten jeden element sobie pospawam tutaj. Tutaj mi będzie po prostu wygodniej, zanim go przykręcę tam. Tak to będzie przyspawane. Takie sobie pomocniki zakupiłem. Jeden już otworzyłem, drugi zaraz otworzę. Ten jeden miałem, taki malutki. No tak pomału sobie będę kompletował takie bajery do spawania. Wiadomo, nie wszystko naraz, także kolejne spawanie. Teraz taki element. Najpierw to otwieram, mocuję i spawam. Ej, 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 to nie drewno. Dobra wiadomość jest taka, że zalałem dziury, udało mi się, słuchajcie. I no nie wiem, mi się wydaje, że już jest kap kapkę lepiej. <laughs> O, tu jakiś drut. E, ustawienia, kurde, ustawienia cały czas. Nie, no tutaj już poszło kapkę lepiej, zwłaszcza ta tutaj czołowa spoina. E, no wiadomo, ja tego nie będę szlifował, bo to nie jest na pokaz. Ale są widoki, są widoki, jak dalej walczę, bo wiesz, jakby w ogóle nic nie szło. To jest ścianka dwa milimetry i wczoraj jak pierwszy raz spawałem, to ja non-stop ją przepalałem, non-stop, po prostu tragedia, mówię, no dramat, nie? A tutaj, słuchajcie, no tutaj tak samo jest dziurka jedna, przepalone, ale trzyma się to mocno, tego zalewać nie będę, yy, niech to już tak zostanie, ale zobaczymy. Yy, teraz tak, z tym idziemy tutaj, to będzie tutaj przykręcone, o, kurde, ale to się fajnie buduje, tak, no szybko to idzie, bardzo fajnie. Yy, I teraz tutaj yy, sobie Tutaj sobie przyspawam drugi taki wspornik. Aha, ja tam miałem jeszcze nakrętki wspawać. Kurde, nie wiem, czy to się bawić w te nakrętki. One są tam totalnie niepotrzebne, ale ja je wspawam, słuchajcie, bo to chodzi o to, o naukę, o nic więcej. Yy, także idziemy po nakrętki. Tak to się chyba robi, co? Przykręciłem sobie śrubę i teraz złapię tak punktowo nakrętki, odkręcę, żeby mi to tam za bardzo nie ściągnął. No dobra, przecież wiadomo, o co <laughs> chodzi. Ja to po prostu podglądałem na YouTubie. No i dobra, słuchajcie, materiał na półki jest przygotowany. Będą jednak dwie półki, takie piętrowa półeczka, a zawsze to więcej tam gratu wejdzie. Tyle było akurat materiału, rozciąłem to na pół. Z tego grubego, z tego, chociaż nie, to nie jest gruby, to jest też osiemnastka. No to jest oczywiście na poprzeczki, być może będę musiał dociąć, żeby, żeby środkową jeszcze poprzeczkę dołożyć, bo wiadomo, że te rzeczy, narzędzia są ciężkie. No oczywiście musiałem też tą drugą zrobić, te nakrętki. Słuchajcie, jak coś robię źle, to śmiało piszcie, nie? Ja naprawdę umiem słuchać i to jest po prostu pomocne. To nie jest, wiecie, to jest dla mnie wszystko nowość. Tym razem sobie je poszczepiałem tylko punktowo, tak w trzech punktach i to wystarczy po prostu, wiesz, trzyma się, jest okej. Tamte, no złapały, mocno trzymały, ale wyszły. No chodziło o to tylko przede wszystkim, żeby się nie urwały śruby w środku. Także tam troszeczkę nawet popsikałem W D czterdzieści, no i trzyma się to wszystko elegancko. Ja, słuchajcie, tego na razie nic nie będę szlifował. Może komuś to tam wyślę do oceny, jakieś wskazówki czy coś. Ktoś będzie chciał pomóc, to, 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 to się przyda. Będę to na pewno wszystko ściągał, podkład i farba. Mam jeszcze taką farbę młotkową, także sobie to wszystko pomaluję, jak już to będzie wszystko zrobione. Serio zrobię. Ale na razie Uczymy, uczę się po prostu spawać, no spawać, szczepiać materiał. <laughs> Teraz wystarczy ustawić tylko tą półeczkę, ale się machnąłem z tą szerokością, znaczy machnąłem. Ja przeciąłem to na pół, ale nie pomyślałem, że tutaj będzie mi to wadziło. Nie, ja zaznaczyłem sobie tutaj, gdzie mam wyciąć. Tu mam lekarstwo, także wyżynarka, raz, dwa, natnę tam ee, na ten, na ten wspornik i co? I działamy dalej. Aha, będę musiał teraz ten drugi wspornik ustawić to w poziomie i tam sobie przyspawać to już na maszynie. To już pokazywałem, słuchajcie, jako taki short, taki tip jeszcze w małym warsztacie, nie wiem, dwa, trzy, cztery lata temu. Najprostsze cięcie wyżynarką, czyli na tafli styropianu. Styropian piątka, jaki tam macie, siódemka, dziesiątka, grunt, żeby wiecie, jak patrzycie, ile jest pracy brzeszczotu, żeby nie dobiło w podłogę i sobie możecie esy, floresy, słuchajcie, wycinać, nie żadne cięcie na, krawe-, na krawędzi stołu, jakieś ten, jak ja nieraz to widzę, to naprawdę nie ma co sobie utrudniać. Deski, te fikuśne, takie kuchenne, słuchajcie, to tylko tak, na blat styropianem, markerem sobie wy, wyrysowujecie jakiś tam kształt, jaki wam się podoba i słuchajcie, działacie, także styropian do wyżynarki to jest obowiązkowa sprawa, słuchajcie, naprawdę spróbujcie, a przyznacie mi rację. Ile tam tego było? A dobra, to tam na oko. Dobra, robimy. No i dobra. Jest wycięte, jest wycięte. Na oko, mam swoje na oko. Za płytko. Ej, patrzcie, ja wiem, że pewnie jakiejś żadnej Ameryki nie odkrywam, ale chciałem sobie ten spornik, wiecie, przyczepić na magnes kątowy tutaj i cyk, no ale to musi być w tą stronę, a tu, że mam te nakrętki, no to mi się to nie uda. I zobaczcie, tak sobie wymyśliłem, że dam to tak, bo tu mam to. Drugi dam tutaj. Ustawię to do kąta. O. I teraz mi się uda. Ha? To jest bajer. Dobra, i teraz poziom. Właśnie. O, o, o. O, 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 o. Wiecie co? Zrobione. Teraz będę robił tą półkę. <laughs> Powinienem tego nie mówić, ale wiecie, na co wpadłem? Że tego nie trzeba przykręcać. Po, po co? To będzie sobie leżało na tym elegancko. E, przecież ja z tą tokarką nigdzie nie będę się przemieszczał, także... Ale dobra, okej, zrobione super, nakrętki przyspawane, nawet gwinty wchodzą jakby co.
Eee, zostaje to tak jak jest. Ja muszę wziąć jeszcze sobie szlifierkę i obszlifować te krawędzie, bo tam na tamtym ostatnim filmie to, to ja tam się śmiałem, nie? Ale sobie tak drzazgę wbiłem dobry centymetr do, do palca, także ledwo ustałem to. <laughs> Także teraz już to sobie ładnie poszlifuję, to za chwilę wezmę sobie tą malutką szlifiereczkę, e, ciachnę to raz dwa e, i skręcam sobie tą półeczkę. Tu będzie tak, e, tu będzie ta, ten element pionowy, przegroda i tutaj ten e, bo, boczek. Także trzy takie elementy muszę zrobić. To sobie poskręcam, słuchajcie. I co? I co dalej? Aha, tokarkę odpalam i toczymy. Spróbuję wyprostować troszeczkę to, te bicie na tej wiertarce. Nie wiem, czy mi się to uda. Słuchajcie, jak to jest z tym spawaniem na maszynach? No dobra, ja rozumiem, że dobrze zasłonić elementy, które by mogły tam iskry zniszczyć, łoże przede wszystkim, ale no chcę też taką flanszę dużą przy, przyspawać właśnie na tokarce do, do wału, który będę robił z tego i mogę podpinać normalnie masę do, do maszyny, to jest, nic się nie dzieje, ma, może przechodzić masa przez maszynę. Nie wiem, dajcie proszę mi znać w komentarzu, no bo ja po prostu na tym się nie znam, co chodzi o, o taki sposób spawania. Widzę, że ludzie spawają na obrabiarkach, więc raczej się da, ale nie wiem, czy tam nie trzeba jakichś knifów stosować. Mam nadzieję, że nie. Także tutaj jakbyście mogli, to dajcie znać. Będę wdzięczny i spokojniejszy przede wszystkim, jak będę musiał to spawać. Idę robić tą szafeczkę, słuchajcie, tutaj już nic nie robię. Przychodzę z gotową szafką, toczymy trzpień na wiertarkę, idziemy prostować pinole. No i dosłownie w dziesięć minut. W dziesięć minut powstała półeczka. Na gwoździarce, na początku sobie gwoździarką to połączyłem, później, później już wkrętar, wkrętami złapałem. Teraz sobie, tak jak mówiłem, jeszcze te krawędzie muszę sobie tutaj tak przytępić, żebym się po prostu nie pokaleczył, jak będę tego używał. Ale to jest moment i montujemy.
Wanna lose your mind here tonight. Take another track, tell me what you like. Kiss my lips, raise your flag, we ignite. Been here before, I know I'm your type. Let's drift, honey. Let's ride like you never done before. Let's drift, honey. Let's ride, ride.
Iridescent lights in my eye, oil slick curves that reflect the night. My stimulant, my mania, it's my high. Adrenaline, I'm on overdrive. Let's drift, honey. Let's ride like you never done before. Let's drift, honey. Let's ride, ride.
Dobra, słuchajcie, pokażę Wam, jak to wyszło, bo powiem Wam, że jest nieźle. Po prostu nieźle. Zobaczcie. Wygląda to nie idealnie, ale wygląda to tysiąc razy lepiej niż wyglądało. Dlaczego dalej nie ustawiam? Kurde. Słuchajcie, ja już tak mam, że jak coś spieprzę, to to pokazuję. Sorry, że przeklinam, ale właśnie się tak wkurzyłem, że to jest masakra. Wyłączyłem tą kamerę, bo po prostu... Ale nie, no muszę wam to pokazać. Jednym uderzeniem straciłem pięćset złotych. Tak jest. Odkładałem ten czujnik za każdym razem, jak robiłem tu jakąś korektę. I ostatnim razem go nie odłożyłem. I czujnik niestety jest już do śmieci. Kurde, normalnie nie mogę tego przeboleć, naprawdę. Wiecie, co się stało? Na tej zębatce, ta zębatka, ta duża zębatka ma tutaj taką małą zębatkę, a na tym, co się wysuwa bądź wsuwa, jest listwa zębata. To wszystko jest oparte na takim wsporniku i ten sworzeń z zębatki wchodzi tu, ten tu. I widzicie, w tym jednym jest kawałek metalu, czyli tutaj się ta iglica łamała. No i już teraz, a dlaczego się łamała, już wam mówię. Jak dostał uderzenie delikatne, nie musiało być to duże uderzenie, to ta malutka wskazówka z tego tutaj e, zegara wypadła i po prostu zablokowała dużą wskazówkę, co spowodowało ułamanie się tej iglicy.
Także pięćset złotych, dałem za niego ponad sto euro. W Holandii go kupiłem, bo mi się bardzo... To jest cała taka walizeczka styropianowa, stary czujnik, bardzo fajny. Zresztą, o, nawet to już wyskoczyło. Chyba że ktoś tu nawierci w środku i taką szpileczkę dorobi. Ma ktoś taką tokareczkę? <laughs> Nie no, kurde, nie no, masakra, nie? Dobra, okej, trudno. No i dobra, no co, no trzeba skończyć ten film. Niestety tym niemiłym akcentem. E, ale poza tym szło naprawdę bardzo dobrze. Tokarka jest praktycznie gotowa. No, nóż, noże muszę tam, coś z tymi nożami muszę jeszcze pokombinować, bo wszystkie płytki e, w tym nożu do planowania już są kiepskie. No tutaj jak widzicie, no wiertarka na pewno jest dużo, dużo lepiej jest teraz niż było. Może i dałoby się to jeszcze lepiej zrobić, ale już niestety nie mam przyrządu. Także będę musiał sobie zakupić jakiś normalny e, chiński, tani czujnik zegarowy, żeby cokolwiek było. A to niestety... A, szkoda gadać. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się do następnych filmów. Na razie. To już udało mi się otworzyć te szkiełko, nawet bezinwazyjnie. No i tą wskazówkę, która narobiła całego bałaganu, da, udało się też dać na miejsce. Siadła tu na tej ośce. No ale co z tego, jak tutaj na tym trybie, tutaj po prostu ta ośka, co tutaj jest, nie, na tym, jest złamana. Nie wiem, może ktoś z was wie, może gdzieś ktoś coś takiego naprawia, by potrafił tu przewiercić i no cokolwiek, jakiś kawałek, kurde, szpilki, <laughs> nie wiem, czegoś. Ajajajaj. No dobra, jakby coś, kur-, dobra, bo zamęcam, ale no humor mi uciekł moment, nie? Chyba rozumiecie, to było, kurde, dla mnie takie naprawdę ważne narzędzie. Długo go szukałem, a jak go już znalazłem, to, to się bardzo cieszyłem. Teraz to mam teraz ozdobę co najwyżej. Przez własną głupotę. Ach, dobra, na razie. Ale trzeba przyznać, że jest naprawdę hit teraz. To jest tysiąc razy lepiej. Ale i tak nie było warto.